Witam się, siemanko, witam, witam wszystkich serdecznie. Cześć.
Hej, czemu się głaszczesz po głowie?
No bo układam włosy dla ciebie, wiesz?
O, jak słodko.
Ile masz lat?
14.
A jakbym cię podrywał ewentualnie, to powiedziałabyś tacie, że cię podrywałem, czy nie?
Ta, stary mi zaraz wbije.
Serio?
Coś ty.
Czyli jak będę cię podrywał, to nie powiesz nikomu?
Powiem.
Komu?
Zapuka ci do drzwi.
To już mi chce do drzwi pukać.
O, to jest ten streamer sławny, o mój Boże.
No, tylko szkoda, że przeklinasz w tak młodym wieku.
No.
Smutne.
No wiem, dziękuję.
Nawet twoja koleżanka, siostra, czy co tam to jest, zażenowana obok siedzi.
Zażenowana tobą.
Nie, nie no, w sensie chłop sobie walił przed chwilą.
Czemu mną zażenowana?
Ale
Czemu mi pyskujesz mało lato? Mógłbym być twoim starym.
prawda.
No, fajnie by było. Bym ci ukradła tą bluzę, którą masz na sobie.
To nie jest bluza. To jest kaftan. Spierdoliłem z psychiatryka.
Fajnie.
Zazdroszczę.
Ty wyglądasz, jakbyś z pogrzebu wróciła, tak się umalowałaś.
Dziękuję.
Ja jutro idę. Moja prababcia umarła.
Próbowałam
Dobrze się ciebie ogląda, od pół roku
Ile macie lat?
po 15.
prowadzę kanał. Dam kolejnego donatę bardzo chętnie.
15 lat macie?
A ile miałybyśmy mieć?
Pytanie, czy sprawdzisz?
Nie wiem, ile mielibyście mieć. Wyglądacie na 12, no. A co, ci babcia umarła?
No.
Smutno ci?
Nie.
Czemu?
No nie wiem, tak jakoś.
A dostałaś coś w spadku?
Nie.
Ja na twoim miejscu bym na pogrzeb nie szedł, jak nic ci nie dała.
Tak. No niestety muszę.
Ja idę na pogrzeb tylko do ludzi, którzy mi coś mi zapisują.
Też tak będę robić, że będę tylko tam iść.
No i prawidłowo, <laughs> no i prawidłowo. Dobra, to trzymaj się. <laughs> Ja pierdolę.
Ej, robimy palcówkę za darmo, jak chcesz.
Że co?
Palcówkę za darmo. Ej, ty jesteś tym youtuberem?
Kurwa dziewczyny, weźcie, skończcie gimnazjum, nie wiem.
To ja nie jestem dziewczyną. Palcóweczki.com. No. <laughs> No, internet.
Aha, ty jesteś małym chłopcem i takie rzeczy pierdolisz, masz głos jak dziewczynka, tak?
Mam 14 lat, ciotko.
No i co z tego, że masz 14 lat, kurwa?
Idiotko.
Ja bardziej męsko w wieku 5 lat od ciebie, kurwa, brzmiałem. Brzmisz jak, kurwa, jakieś...
Ty to... Ciebie to naciągali jak kutasa w wieku 5 lat, ale okej.
Jak się naciąga kogoś jak kutasa?
Jak twoim ryjem tak.
Jebane dzieci. Nienawidzę, kurwa, dzieci. Nienawidzę, kurwa, dzieci. Nienawidzę dzieci. Co za małe, niewychowane gówno. Jeszcze naciągać mnie chciała jak kutasa.
O, siema.
Siema, siema. Ło! Jeden ziomek i dwie laski. Nieźle. To jest kobieta? Serio? Ile masz lat, że tak wyglądasz męsko?
To mi daj admina.
A na ile wyglądam?
No 15 gdzieś tak obstawiam.
Więcej.
Serio więcej masz?
No.
17.
Mniej.
14.
Więcej.
15.
No kurwa więcej.
No 17, no.
Mniej.
Nie ma mniej.
No kurwa 16.
Jest!
Po 15 jest 16?
No.
O kurwa.
Czekaj, chyba 18.
Ja nie pamiętam, bo ja dawno w Polsce nie byłem, wiesz?
Aha.
A gdzie przebywasz?
No. No od 3 miesięcy w Anglii jestem.
A, to naprawdę dawno.
No wiesz, no i wyzbywam się języka, który jest nieprzydatny w świecie, tak? Od kiedy odniosłem sukces i wyjechałem za granicę, to uczę się cywilizowanego języka.
Świetnie.
Czekajcie, jak się to u was po polsku mówiło? Fat, po angielsku to jest. Fat.
Gruby.
Właśnie. Czemu gruba nic nie mówi?
Która?
Mokry koneser przesyła 2 zł i
Skipnij go, bo mu zajebie.
No, <laughs> ja pierdolę.
91 groszy. Siema mordeczko, fajny z ciebie gostek, miłego wieczoru.
<laughs> Piękne.
<laughs> Nie no, ja jestem całkiem zabawny, tak szczerze, naprawdę jestem całkiem zabawny. Tylko to jest niemiłe dla niektórych osób, ale jestem śmieszniusi.
Hej.
Siema.
Ojejku, co tak?
Co?
Tam?
Ile macie lat, dziewczyny?
16.
Czemu Dominika się chowasz?
Bo jak ktoś mnie zobaczy, to będzie mu się koszmary śnić.
Znaczy, wydaje mi się, że prędzej mu się przyśnią jakieś zniżki w McDonaldzie niż koszmary. Daj spokój, wyglądasz... Ja pierdolę.
Turantiaga i nic.
Siemaneczko! Kurde, jaka fajna, urodziwa kobieta. To o tobie, no.
Ale jestem młoda.
Co jesteś? A ile masz lat?
19.
No a to kurwa, to ja jestem stary, ile myślisz, że mam?
A ja tego nie powiedziałam.
No właśnie, no to... A to czyli kobieta musi być stara? Miałem powiedzieć dziewczynka? Gdybym powiedział dziewczynka, to bym na pedofila wyszedł.
Nie.
Też mam 19 lat.
Chyba nie.
No dobra, 23, trochę więcej.
No właśnie.
Możesz napiąć biceps na chwilę?
Nie.
No weź!
<laughs> Nie.
No napnij, bo chcę zobaczyć, czy mam większy.
Masz większy.
Tak? Skąd jesteś?
Warmińsko-Mazurskie.
Takie województwo jest w Polsce? Kurwa, gdzie to jest?
Niedaleko Pomorskiego.
Czyli nad morzem gdzieś.
No kurwa, w sumie no.
Okej, nie wiedziałem, bo ja jestem z Dolnego Śląska, to pod Śląskiem jest. Jest Śląski, no ja jestem niżej.
Na Zielonej.
To daleko mam do ciebie? Stąd? Od siebie?
Tak.
Dobra, słuchaj, bo ty wyglądasz na dziewczynę, która jest bardzo słodka, tak podejrzewam, więc myślę, że lubisz... Nie uśmiechaj się tak, bo mnie onieśmielasz. Nie, serio, nie uśmiechaj się tak, proszę. Kurwa, przełączyło ją. Dzień dobry.
Cześć.
Ile masz lat?
15.
Kurczę, czemu masz 15 lat? Czemu Ojewicki nie mogą być pełnoletnie?
Nie wiem, moja siostra jest pełnoletnia, ale niestety jej tu nie ma.
Dobra, to zadam ci pytanie, którego będę bardzo żałował, ale jak mnie poznałaś?
Ogólnie nie przez nitro, nie? W sumie nie pamiętam, ale oglądam cię długo, ale nie przez nitro.
Już nie żałuję.
W sumie to przez ciebie nitro chyba poznałam.
Co ze mnie poznałaś nitro, tak?
Chyba tak, ja już nie pamiętam, ale nie chyba, nie wiem.
A subujesz go?
Wiem, że ciebie subuję, ale nitro nie pamiętam.
Czyli wypromowałem go? Wiedziałem, kurwa. A jak ja mu zawsze powtarzam, że ja jestem ojcem jego sukcesu. Gdyby nie ja, nikt by go kurwa nie oglądał. Jak ja go poznałem, to on był takim śmieciem, który kurwa nie istniał w internecie, a dzisiaj ma wielkie zasięgi.
Julia przesyła 2 złote i 91.
Dobra, a powiedz mi, jak masz 15 lat, to ja cię mogę podrywać, czy nie?
A nie wiem, jak chcesz, nie?
Jest tego przypał jakiś, czy to jest legalne?
Nie wiem. No wiesz, moja koleżanka, która, nie wiem ile, ma 14 lat, co weekend rucha się z 20 już latkiem.
Co ty pierdolisz? Serio?
No serio.
Jak go poznała?
No. A właśnie nie wiem.
Napisz mi profil.
Mój czy...
Nie, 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 napisz mi profil tego gościa na Instagramie.
A ja nie wiem, bo ja tego typa ogólnie nie znam.
To napisz w tym momencie do koleżanki i zapytaj się o jego Facebooka albo jakiś kontakt do niego.
Ale ja z nią właśnie z tą debilką nie mam kontaktu, bo to nie jest taka moja koleżanka, koleżanka, bo to jest jebany fake, no nie?
No ale dobra, to tym bardziej tego gościa trzeba do więzienia wpierdolić, to jest pedofil, to jest nielegalne, kurwa. Serio.
No kurwa, ja teraz nie mam jak do niej napisać.
Ale chcesz powiedzieć serio, że twoja koleżanka się z pedofilem spotyka?
No niby ta, no nie, bo słuchałam dużo rzeczy na jej temat.
Ja pierdolę. A
To jest serio przyjebane.
ile on ma lat dokładnie? 20 ile?
21?
Ale on wie, że ona ma 14.
No 14 albo 15 ona ma w sumie, nie wiem.
Nasi przesyła 2 tego overlay dla
Podpierdol go. Dzięki, byczku.
Normalnie będzie miała tak przejebane, że...
No powinien mieć przejebane, dlatego że jest pedofilem. Tak się nie robi. Ale mam nadzieję, że ty nie robisz takich rzeczy.
No co ty, ja nie.
To dobrze. Właśnie ja próbuję swoje widzki wychować tak, żeby się szanowały. Ja zawsze mam jeden apel do wszystkich moich widzek, tylko tych pełnoletnich, nie takich małych jak ty. Dziewczyny, to jest apel do was, nie puszczajcie się, nie bądźcie jebanymi kurwami, nie dawajcie dupy na prawo i lewo, bo i po co? Po co dawać dupy nieznajomemu? To jest kurwa, to jest obrzydliwe. Mnie już dobrze znasz, napisz do mnie na Instagramie, jedna z drugich, jak masz 18 lat, takefun na Instagramie, mnie znasz, ze mną to nie będzie kurestwo. Ze mną to będzie po prostu przyjaźń. Czemu się śmiejesz?
Nie, piękne słowa, nie?
No ale uważasz, że mam rację, czy nie?
No tak.
Ale ty nie pisz. Jeszcze nie, nie teraz, nie ta, wiesz, za młoda jesteś, za młoda jesteś.
<laughs> No dobra, spoko.
Dobra, to, ale serio, podpierdol go na psy tego chłopa i chuj, jebać go.
No wiem, spoko.
A
Znajdę, obczaję typa, kto to jest i ma przejebane.
mówię tak tylko dlatego, że jestem zazdrosny, ale nieważne. W każdym razie trzymaj się, miłego dnia, na razie. Ja pierdolę. Ta o pedofilii to trzeba mi gadać, to jest straszne.
Leksiu, nie Leksi, wjeżdżam na grubo, kopara i beszyk, ja, wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką. Ty wisisz mi sianko, yeah, wow, kojarzy pan? <laughs> Boże święty.
<laughs> Kojarzy pan? La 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 la, własnego lepsiochę, la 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 la. Dokończ, dokończ,
Pięknie.
Adrian przesyła 50 zł.
dokończ. Dzisiaj znów ogolisz ją.
Nie gadaj, że nie daje donato.
Nie umiem.
Że co?
Nie umiem.
Pozdro z D.
Nie umiesz? Co to masz za...
Nie umiem.
Co ty masz za bluzę? Ile ty masz lat?
A na ile wyglądam?
17.
15.
Masz 15 lat i masz taką bluzę. Matka widziała, kurwa? Albo stary? Powiem ci tak.
Matka kupiła.
Mama ci to kupiła?
Siemanko przesyła 2 zł i 14 groszy.
No.
Co ty pierdolisz?
Babciu, babciu, co myślisz o laskach, które mają chłopa
To źle? To chyba
Kupiła ci
wysyłają
spoko, nie?
koszulkę z napisem seks?
na priv na Insta jakieś filmiki i...
Mhm.
O jak ojciec zareagował na taką koszulkę?
Nie mam ojca. No nie wiem, wyszedł po mleko 13 lat temu i nie wrócił.
Jakub przesyła 9 zł i
Ale
Nie wiem.
70 groszy.
nie poważnie starego nie masz?
Pozdrowionka i szczęśliwego nowego roku.
Mhm.
Ale zostawił cię, czy się wypierdolił?
Nie mam. No zostawił, no.
Ale żyje nadal.
Tak.
Kurwa, to dobrze nawet może, wiesz, że jakby zobaczył taką bluzę nosisz, to byś w łeb dostała jeszcze. No nic. Nie, to jest bardzo wulgarne, straszne to jest.
Nie.
A mama w domu jest?
Co jest wulgarne?
No, seks.
To jest wulgarne. To jest wulgarne?
Jest.
Czemu?
No a patrz, będzie się jakiś pedofil podobny do mnie, znaczy ja nie jestem pedofilem, ale podobny w sensie wiekowo, bo ja mam 23 lata, już stary jestem. No i pomyśli sobie, że możecie podrywać, że no nie no, to jest brzydkie.
No.
Mama w domu jest?
Nie.
A mogłabyś do niej zadzwonić i dać mi z nią pogadać przez chwilę, bo jestem mega ciekaw, co ją kierowało. Jestem psychologiem ogólnie z wykształcenia i uważam, że...
To ją kierowało. Znaczy, zadzwonić nie mogę, ale to ją kierowało, kurde, nie wiem.
Ja uważam... To zadzwoń, proszę.
Zapowiedziała mi, że chce, ja spoko.
No dobrze, zadzwoń proszę, ja z nią porozmawiam, bo mi to podchodzi pod sutenerstwo, żeby córce takie rzeczy tutaj, wiesz, narzucać.
<laughs> Nie mogę.
Jeszcze brakuje, żeby był napis na dole 15 zł albo 100 zł.
15 zł?
No, że cena od razu, nie? Zadzwoń do niej.
No, ale to mało.
Słucham?
To trochę mało.
To ile byś chciała?
No kurde, 15 zł?
No, dobra, na ile byś się wyceniła hipotetycznie, gdybyś miała 18 lat?
Nie wiem. Nie wiem, ale nie 15 zł.
Dobra, wyobraź sobie, że teraz przychodzi jakiś pan biznesmen, ty masz 18 lat, jaka by była twoja propozycja?
Nie byłoby, bo bym tego nie zrobiła.
O, i to jest słuszna odpowiedź, widzisz? Bo się sprawdzałem cię, dobrze, dobrze. Zadzwoń do mamy na chwilę.
Ale ogólnie 15 zł to trochę mało, nie mogę. Ale ogólnie 15 zł to trochę mało.
Czemu nie możesz do mamy zadzwonić?
No bo jest zajęta. W pracy jest.
Czym? Ma usta pełne roboty teraz. Ja no żarcik to był kosmonauci taki.
Nie.
No wiesz, no bo gdyby była zajęta rękami, to by mogła, wiesz, coś robić i rozmawiać, tak? Będzie może w call center pracuje czy coś, nie wiem, nieważne. Jak ci na imię?
Paula, tobie?
Rafciu. A tak, no też mi się podoba.
Ładnie.
Tak szczerze to żałujesz trochę, że nie jesteś starsza?
Nie.
No ale gdybyś była starsza, to miałabyś szansę nie poderwać.
Chciałabym być młodsza. No i co? Jak to powiedział, że chce?
Nie mów tak.
Dlaczego? Przykro ci?
Założyłem najdroższy sweterek, jaki mam, żeby tu imponować. A wiesz, że nawet założyłem dzisiaj dwa swetry?
No cóż.
Nie widać, ale mam dwa.
Dwa?
No, nie widać tego, nie? Patrz.
To nieźle, mnie nie stać na dwa swetry.
No widzisz? Tu jest drugi.
Widzę.
O, taki.
Niesamowite.
No, fajny. Który rocznik jesteś? Bo ja nie jestem pewien, czy 15 to jest na tyle, że już można podrywać, czy nie. Bo ja zawsze mam taki dylemat. Od 16 wiem, że można, nie jestem pewien, czy od 15.
Ja jestem 2,5.
2, 5.
Mhm.
Kurwa mać, zamknij! Ja pierdolę, małpę mam, czekaj, muszę...
Nitro masz w domu?
No małpę mam w domu, no.
Nitro tak robi. To się rozło.
Dobra, to powiem ci tak. A wiesz, kto nauczył go robić tą małpę?
No, ty.
Ja.
Niesamowite.
Fajnie go wytresowałem, co?
Tak.
Dziękuję.
Słucha się?
No skoro małpkę robi, no to chyba tak. Ale jestem bardziej umiejętny, patrz, co ja jeszcze
Cudowne.
Kooli przesyła 2 zł i 28 groszy.
potrafię.
Mama jej pewnie bluzę z pracy przyniosła.
No pięknie.
No.
Nitro to też umie?
Nie. Próbowałem go nauczyć, ale nie potrafi. No nic. Spierdalam. Kurwa, on miała... Laska ma 15 lat i była zażenowana moim <laughs> zachowaniem. Tak szczerze, czasami jak siedzę na tym ome i widzę, jak ktoś jest zażenowany tym, co ja robię i jest ode mnie dwa razy młodszy, to zastanawiam się, dokąd zmierzam, nie? O, dziecko kurwa i papierosa pali. Ja pierdolę, jak mnie to wkurwia! Ile ty masz kurwa lat, że kurwa fajki jarasz?
Dzięki.
Coś innego sobie jeszcze do mordy wstać, jak wujek przyjdzie. No kurwa ogarnij się, to jest od 18 roku życia. Nie dość, że jesteś gruba, to jeszcze ci z mordy będzie jebać, no. No zastanów się kurwa co robisz. Pokój cały wymazałaś, jesteś kurwa... Jakbyś była moją córką, to byś kurwa zapierdalała całymi dniami i podłogi kurwa zmywała. Nie dość, że kurwa malujesz kurwa na ścianie jakieś dziwne kurwa rzeczy, palisz kurwa szlugi, to jeszcze kurwa jesz za trzech.
Gówno to kogoś interesuje, naprawdę.
Mnie to w chuj interesuje, bo martwię się kurwa o przyszłość tego narodu.
Czekaj, to gówno. Ja pierdolę, wyżej się kurwa zastanów nad tym, jakie ty masz życie, a potem kurwa dopiero kogoś oceniaj.
Jakie ja mam, wiesz kim ja jestem? Jestem policjantem kurwa.